W dzisiejszym odcinku niestrudzony ambasador Florydy prowadzi zaciekłą walkę z transgender. O tym, jak siedemdziesiąt cztery kraje, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie, traktują homoseksualizm. O papieżu, który przeprasza za to, że Kanada jest katolicka i przyjmuje rdzennych mieszkańców na audiencji w Watykanie. Zapraszam. Katolik, polityk, wojskowy, ambasador stanu Floryda, kongresmen, zaciekły wróg demokratów. Oczywiście antyaborcjonista, antykomunista, katolik, mający wspaniałą rodzinę, który zawsze walczył przeciwko reżimowi covidowemu i zasłanianiu twarzy, zwłaszcza u dzieci, studentów, młodzieży w szkołach. Prowadzi zaciętą walkę z transgender, niestety przy dość dużym, zaskakującym milczeniu hierarchii katolickiej. I tutaj aborcyjne lobby o nazwie NARAL, Pro-Choice, zwraca uwagę, że już jako <laughs> kongresmen w samych latach dwa tysiące szesnastym dwa tysiące osiemnastym Ron DeSantis dopuścił się, w cudzysłowie, aż siedemnastu głosowań i innych aktów przeciwko prawu do wyboru, wiadomo czego, zabijania nienarodzonych dzieci. I teraz y, zadaję pytanie wiele osób, gdzie właśnie Kościół, gdzie hierarchowie, gdzie papież w tej sprawie, gdzie poparcie dla niego jako katolika. Y, I pytanie, gdzie to się to szaleństwo skończy? Bo już wiemy, że w przedszkolach jest to wprowadzone w Ameryce, cała ta ideologia i już tam się krzywdzi dzieci. I pytanie, gdzie to zło nas doprowadzi? Ron DeSantis naprawdę walczy tak naprawdę ze wszystkim, co dzisiaj jest odchyłem od normy, co jest aberracją, co jest jakąś dysforią, szaleństwem. I to, co się dzisiaj pojawiło wraz z pandemią, z ideologiami i całą tą otoczką, która się kryje za tak zwaną właśnie ideologią transgender, czyli tak naprawdę za procedurami, które zdaniem właśnie Ron DeSantisa okalaczają dzieci, bo to, co zmienia płeć u dzieci, powoduje bardzo, bardzo poważne następstwa. Tam jest niesamowity problem z depresjami, z samobójstwami. To są naprawdę masowe, masowe problemy, masowe ilości takich dzieci, młodzieży, którzy sobie odbierają życie. I tutaj bardzo dobra informacja, gubernator Florydy Greg Abbott jest zainteresowany tym, by nie dopuścić do wdrożenia właśnie takiej legisla- legislacji, która umożliwia przeprowadzenie no właśnie operacyjnych zmian płci w tym właśnie stanie. To dotyczy dzieci i młodzieży. Dyrektywa Departamentu w Teksasie jest wdrażana jako ochrona dzieci przed właśnie okaleczeniem, sterylizacją, czego dopuszczają się zwolennicy właśnie L M N O P, tej całej ideologii. Wiemy, że ta ideologia rozprzestrzeniła się na całym świecie, przeszła przez wiele przeszkód instytucjonalnych, począwszy od Unii Europejskiej, przez samorządy i tak dalej. To jest pochód instytucjonalny. Weszła do in-, na uniwersytety, do szkół, weszła do właśnie Parlamentu Unii Europejskiej, do poszczególnych rządów państw, by dostać się w końcu do tego szczebla niższego, jakim jest właśnie samorząd, a przez niego, mimo niego, bo często to się odbywa bez wiedzy nawet, bezwiednie samorządu, dostaje się do właśnie szkół, przedszkoli. Jak wiemy, katolicyzm jest zinfiltrowany, to przyznała Bella Dodd w głośnym wywiadzie, nawrócona komunistka na wiarę katolicką. I ona przyznała, że werbowała zdemoralizowanych ateistów, młodych mężczyzn, komunistów o bardzo często bezideowym podejściu do życia, właśnie do seminariów. A co do infiltracji Kościoła przez masonerię, możemy poczytać na przykład o tym w książce Taylora Marshalla. Tutaj zachęcam bardzo serdecznie. Książka pod tytułem Infiltration. Są historycznie potwierdzone dowody, że od no, dziewiętnastego już wieku, od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku, właśnie największy wróg Kościoła ciężko pracuje, by mieć swojego papieża, tak, co, co potwierdza fakt pochodu właśnie masonów w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku na placu Świętego Piotra. Wtedy masoni świętowali powstanie Loży Masońskiej, szli z transparentami, na nich było oczywiście jakieś tam hasła wypisane, za sto lat będziemy rządzić Kościołem, papież będzie nasz, parafrazuję. I to widział na własne oczy ojciec Maksymilian Kolbe. No i dzisiaj dochodzi do takich szaleństw w, kości- w szkołach, w kościołach, prawda, w bibliotekach, na uniwersytetach, na całym świecie. Mnożą się jakieś pokazy, lekcje, które mają na celu seksualizację naszych skarbów, czystości u dziecka, niszczenie, rujnujące po prostu dla psychiki, z udziałem jakichś queerów i innych rzeczy. A definicja płci tak naprawdę przestała istnieć, tak? Definicja kobiety
Can you provide a definition for the word woman?
Can I provide a definition?
Mm-hmm.
No.
Yeah.
I can't.
przestała istnieć. Już w, w Ameryce chcą wprowadzić paszport, gdzie nie będzie właśnie zdefiniowana płeć. I ten obłęd, który rozwija się w bardzo zastraszającym tempie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, jeszcze traktowany byłby jako po prostu właśnie obłęd, jako absurd. Dzisiaj maluchy mają się masturbować, homoseksualizm kiedyś był uznawany za przestępstwo, był penalizowany. I to można poczytać sobie na Wikipedii, pierwszej, lepszej, prawda, stronie o tym. I tu możemy przejść do kolejnego tematu. Współczesne prawo przewiduje kary za kontakty homoseksualne w siedemdziesięciu czterech krajach i terytoriach świata. W czterdziestu siedmiu krajach i terytoriach karane są zarówno kontakty między kobietami, jak i mężczyznami, a w dwudziestu ośmiu krajach tylko kontakty seksualne między mężczyznami.
I prawa te obecne są w krajach Afryki, Azji, niewielkich państwach Oceanii, Ameryki Środkowej oraz w Europie. Tu mówimy o Czeczenii. I to jest ciekawe, że nikt o tym nie mówi, że ponad siedemdziesiąt krajów karze, penalizuje kontakty seksualne, łącznie z karą śmierci, chłosty. Rodzaj kary jest generalnie, wiadomo, zróżnicowany w zależności od, od prawa wewnętrznego danego kraju. Najwyższym wymiarem właśnie kary za kontakty jest kara śmierci zapisana w systemach następujących krajów. I tutaj Wikipedia wymienia Afganistan, Arabia Saudyjska, Czeczenia, Iran, Jemen, Mauretania, jeśli dobrze pamiętam, tak, Mauretania, Somalia, Sudan, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Tutaj z wyjątkiem oczywiście Dubaju, gdzie za stosunek jeden konkretny homoseksualny akt grozi dziesięć lat więzienia. Kary za właśnie kontakty homoseksualne są potępiane oczywiście przez Komitet Praw Człowieka O N Z, Nową Religię Praw Człowieka, Human Rights Watch i Amnesty International i inne organizacje praw człowieka i obywatela oraz także przez przywódców państw i organizacji religijnych różnego rodzaju. I tutaj możecie sobie sami wejść, odsyłam Was do Wikipedii, wszystko to jest napisane, siedemdziesiąt cztery kraje, to jest ogromna liczba, gdzie penalizuje się właśnie takie kontakty. Jeżeli ktoś mówi, że w Polsce jest nietolerancja, obowiązuje mm, jakaś nie wiem, zmowa przeciwko właśnie tym osobom ze skłonnościami, czy takie, które żyją w sposób aktywny w ten sposób, że tu się prześladuje, to niech pojadą do takiej Nigerii właśnie, niech pojadą sobie do takich Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Somalii i niech zobaczą, jak wygląda prawdziwa kara za jeden akt homoseksualny w tych krajach. A my tutaj niestety w naszym kraju nie możemy, taka obowiązuje poprawność polityczna, że nie możemy nawet nazwać po imieniu grzechu, nawet cytować Pismo Świętego, cytować świętego Pawła z Dziejów Apostolskich, który jasno i wprost, wyraźnie powiedział: mężczyźni współżyjący ze sobą nie osiągną Królestwa Niebieskiego, bo mnie i ciebie, jako osobę heteroseksualną, także obowiązuje zasada czystości. My nie możemy zdradzać małżonka. I to nie tylko ze względów typowo so- społecznych, ale ze względów właśnie moralnych, etycznych. Bo to nakazuje nam dziesięć przykazań i nie tylko zresztą. A więc jeżeli ja też muszę żyć w czystości jako żona, ty jako żona, jako mąż także i każdy z nas, każdy katolik, to dlaczego ma innych to nie obowiązywać ta zasada? Disney Channel po raz pierwszy przedstawia historię homoseksualną w swoim programie. Ten kanał ma przejść do historii. Zobaczymy, jak najlepsi przyjaciele jakiejś tam dziewczynki Andy, Andy i Cyrusa, przyznają się, że pociąga ich ten sam chłopak. Rzecznik Disneya mówi, że serial wysyła potężny przekaz o integracji i szacunku dla ludzkości. W oświadczeniu dodano, że twórca serialu Terry Minsky i jej zespół bardzo dbali o to, aby był odpowiedni dla wszystkich odbiorców. I tutaj Was zachęcam do wejścia na stronę B B C kropka com.
i przeczytania sobie tego, tej informacji, tego źródła. Przechodzimy do kolejnego tematu. Papież nas jak zawsze zaskakuje, tym razem poparciem związków cywilnych homoseksualnych tej samej płci. To już nie pierwszy raz, kiedy papież Bergoglio zdradza się ze swoim fanatycznym wręcz głosem poparcia dla związków tej samej płci i ustanowienia takich samych praw dla nich, dla tych ludzi, jakie mają związki hetero. Czyżby papież nie wyciągnął wniosków ze zdemaskowanego lobby lawendowej mafii w Rzymie, pedofilii w Rzymie, wśród hierarchów, jak McCarrick, predator? Przecież o ukrywanie właśnie tej mafii oskarżył papieża arcybiskup Vigano i za to został usunięty. Przecież to tylko potwierdzenie, że arcybiskup Vigano nie łgał, ale miał rację właśnie. Przypomnę, arcybiskup Carlo Maria Vigano, który w październiku dwa tysiące jedenastego został mianowany nuncjuszem apostolskim w Stanach Zjednoczonych i pełnił tę funkcję do dwa tysiące szesnastego roku, w obszernym liście, otwartym oczywiście, do papieża Franciszka oskarżył go o posiadanie pełnej wiedzy o przestępczej działalności kardynała Teodora McCarricka. On w tej chwili już jest osądzony. To już jest stary dziadek, który sobie chodzi przy balkoniku. Do końca się nie przyznawał do tego, że gwałcił pięcioletnich chłopców. To jest pedofil, homoseksualista, który wstrząsnął w ostatnich miesiącach całym U S A. Kardynał, który był wyświęcony przez Jana Pawła drugiego. Poza tymi mm, informacjami, które krzyczą do nas z mediów i mówią, że zło wygrywa, że my przegrywamy, dzieje się po prostu tyle dobra, tyle piękna, że chcę o tym mówić, żebyśmy nie myśleli, że triumfuje zło, że triumfuje czart. Wcale nie. Dobro triumfuje i o tym musimy pamiętać. Vigano na, w swoim pisemnym jedenastostronicowym oświadczeniu właśnie twierdzi, że papież Franciszek wiedział o surowych sankcjach kanonicznych nałożonych na McCarricka przez papieża Benedykta szesnastego. To też trzeba zauważyć, że Benedykt o tym wiedział i nałożył surowe sankcje na niego, tak? Z prawa kanonicznego. Ale postanowił je uchylić. A to jest przestępca, predator, to jest po prostu okrutny człowiek. Mówi, że Franciszek nadal go krył i nie tylko nie uwzględnił sankcji nałożonych na niego przez właśnie papieża Benedykta szesnastego, ale także uczynił McCarricka swoim zaufanym doradcą. To jest cytat właśnie z listu otwartego Vigano, arcybiskupa, który pomógł mu mianować wielu biskupów w ogóle w U S A, w tym kardynałów Bleza, Cupicha z Chicago, Josepha Tobin z Newark. To wszystko jest po prostu jedna i ta sama linia. To są naprawdę wilki w owczej skórze. Zobaczcie, co oni robią, ci kardynałowie, ci, którzy są awansowani przez papieża, co oni popierają, jaką ideologię. W tej chwili wybrany na czele episkopatu jest taki kardynał we Włoszech, którego popiera publicznie członek masonerii. I dalej jesteśmy w temacie Franciszka, który dostarcza ciekawych informacji. Papież przepraszał rdzennych mieszkańców Kanady za to, że Kanada jest katolicka.
Nasz papież słucha tych ludzi, oczywiście ich nie naucza, nie poucza, nie nawraca. Tym razem udowadnia to, zapraszając na spotkanie dwugodzinne właśnie rdzennych ludzi z Kanady, to było jakiś czas temu, ponad miesiąc temu, w celu urobienia opinii właśnie katolikom, katolikom, tak, jako rzekomo winnym zbrodniom wobec rdzennych mieszkańców właśnie tego regionu świata, czyli Kanady. Chodzi o te domniemane, rzekome, mniemane groby przy szkole, przy kampusie szkolnym w Kanadzie. Papież przeprosił kanadyjskich metystów, Inuitów i Indian za cierpienia w szkołach z internatem, do których przymusowo wysyłano dzieci rdzennych mieszkańców i były to katolickie oraz protestanckie szkoły. On oczywiście przepraszał za katolickie. Watykaniści uznali słowa Franciszka za mea culpa niepotrzebne. Przeprosił w imieniu Kościoła papież za wszelkie wykroczenia wyrządzone rdzennym Kanadyjczykom przez katolików w przeszłości. Tutaj cytat z wypowiedzi papieża. Byłem mm, głęboko zasmucony opowieściami o cierpieniu, trudnościach, dyskryminacji i różnych formach nadużyć, których doświadczali niektórzy z was, szczególnie w szkołach rezydencyjnych. Koniec cytatu ze słów papieża do właśnie tych rdzennych mieszkańców Kanady. A co pisze, słuchajcie, lewacka Wikipedia? Nawet Wikipedia się postarała i napisała, jak jest. System Residential School był systemem szkół z internatem finansowanym przez rząd kanadyjski przez szereg dziesięcioleci w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Niektóre szkoły były prowadzone przez katolickie zakony, inne nie. W zeszłym roku właśnie te nastroje antykatolickie chyba osiągnęły apogeum, ponieważ pojawiła się właśnie ta informacja o domniemanym masowym grobie w Kamloops, o rzekomych miejscach pochówków nieoznaczonych dzieci. Od razu powiedziano, że to są na pewno groby i to na pewno są dzieci, bo to było jakieś takie bardzo nieduże zagłębienie, wgłębienie w ziemię. I twierdzenie, że setki dzieci zostało pochowanych i zapomnianych przez katolickich księży i zakonnice, którzy prowadzili właśnie między innymi tą szkołę w Kamloops i inne szkoły, nie zostało w ogóle zakwestionowane przez media, oczywiście głównego ścieku w tym czasie. A co za tym idzie? Nastąpiła seria podpaleń kościołów w Kanadzie. Tyle Wikipedia. I teraz tak, nacisk, aby papież Franciszek przeprosił za rolę niektórych kanadyjskich duchownych, katolickich i świeckich w rządzie właśnie kanadyjskiego systemu szkół rezydencyjnych, osiągnął dodatkowo jeszcze apogeum i dodatkowy szczyt, kiedy premier Trudeau się odezwał, ten nasz piękniś, wychowanek Klausa Schwaba ze Szkoły dla Globalistów. I on podsycił to oburzenie, oczywiście Trudeau. No, ostatecznie okazało się, że pierwsze nieoznakowane groby, nieoznakowane groby, bo od razu powiedziano, że to są na pewno groby, które właśnie odkryto przy tym kampusie, mogły być jedynie, i to jest cytat z Wikipedii i nie tylko, wgłębieniami i anomaliami w glebie sadu jabłonowego.
Ponadto istnieją wiarygodne rejestry zgonów w czasie szkół stacjonarnych, a dane z szeroko zakrojonych badań właśnie całego tego szkolnictwa prowadzonego przez rząd kanadyjski pokazują, że wszystkie zgony, które miały miejsce w tych lokalizacjach, w których niby są te nieoznakowane groby, zostały już dawno policzone, rozliczone. Więc gdzie jest problem? Dlaczego podpalenia i skąd ta nienawiść, ta agresja? W rzeczywistości cmentarze na terenie przylegającym do szkół nie były przeznaczone wyłącznie dla rdzennych Kanadyjczyków. Po pierwsze, nie tylko rdzenni byli tam edukowani. Każdy mógł zostać pochowany w tych miejscach, jeżeli to były w ogóle groby. Kamloops Indian Residential School, szkoła właśnie z internatem zlokalizowana w Kolumbii Brytyjskiej w Kanadzie, w Kamloops, działała w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Wchodziła w skład kanadyjskiego systemu szkół rezydencyjnych dla dzieci właśnie rdzennych i nie byli to tylko Indianie, Inuici i tak dalej. Prowadzona była przez właśnie kanadyjski Kościół katolicki, akurat ta szkoła. W dwa tysiące dwudziestym drugim profesor historii Jacques Rio opublikował artykuł, w którym relacjonował poszukiwania i do daty publikacji jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie znaleziono ani jednego ciała na tej lokalizacji przy Kamloops. No i tutaj źródło to jest LifeSite News. Zachęcam Was do poczytania informacji właśnie o tym, co papież ponad miesiąc temu zrobił. A ja bym chciała jeszcze powiedzieć o świętej Małgorzacie Bourgeois, należącej do średnio zamożnej szlachty, która w tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim roku wyruszyła do Nowego Świata, bo wtedy tak właśnie nazywano Amerykę Północną, i postawiła oczywiście nogę na nowym lądzie z zamiarem głoszenia Chrystusa i edukowania dzieci. Zaangażowała się w odbudowę kościoła w Mount Royal, zniszczonego przez Indian. O dziwo, tak? Mówimy o nadużyciach i prześladowaniach. Kierowała odbudową kaplicy pod wezwaniem Matki Bożej. Otworzyła pierwszą szkołę w Montrealu, wyobraźcie sobie. Małgorzata, święta Małgorzata, zorganizowała też sodalicję mariańską, założyła zgromadzenie sióstr naszej Pani, Matki Bożej z Notre Dame i zmarła w tysiąc siedemsetnym roku w Montrealu. Idea szkolnictwa, szpitali, edukacji to jest koncept Kościoła katolickiego. To Kościół już w średniowieczu działał na zasadzie właśnie uczenia, edukacji, dbania o chorych, starszych. Pierwszy zakładał szkołę. Kościół katolicki. I tutaj głowa Kościoła przeprasza za niesienie kaganka oświaty, tak, za pomoc humanitarną, materialną, za pomoc w nędzy duchowej, w nawracaniu właśnie rdzennych mieszkańców przez własny święty Kościół katolicki. I tak wygląda ta strona medalu, o której papież nawet się nie zająknął. Zachęcam Was też do wejścia na stronę internetową i wpisania Misjonarz kanadyjski Jan de Brebeuf, pojmany przez Indian z plemienia Irokezów. Przyjeżdża taki misjonarz, zostaje poddany torturom, Jan de Brebeuf na przykład, zamordowany z nienawiści oczywiście do wiary katolickiej. Jego postawa wzbudza podziw u oprawców Indian, nawet na Wikipedii to znajdziecie. I zgodnie z wierzeniami tych właśnie Irokezów, odwaga, która przejawiała się w postawie właśnie takiego męczennika, miała być schowana w sercu wroga i przechodziła na wojownika, więc oni wyrywali serce i jedli to serce. Serce na przykład świętego Gabriela zostało zjedzone przez Indian, był też taki misjonarz. Irokezi ze szczególną zawziętością w Kanadzie dręczyli misjonarzy, właśnie którzy przyjechali w tamtych czasach, nawracać ich, wyrywali im paznokcie, zadawali rany, nabijali na pal. Jednego świętego zaczęli palić żywcem, wypalili mu oczy. W końcu głowę zanurzyli w wodzie, by w ten sposób wykpić chrzest. Tak wyglądało właśnie podejście Irokezów chrześcijańskie i bardzo humanitarne do misjonarzy, do katolików. I wściekli byli, że nie mogli wydobyć z jego ust właśnie tego konkretnego męczennika, Gabriela Świętego, okrzyków boleści i zaczęli miażdżyć mu ciało. W końcu pełni podziwu dla jego męstwa wyrwali mu serce i je zjedli, tak żeby właśnie przejąć tą odwagę. I w podobnie mm, okrutny sposób zabito towarzyszy właśnie misjonarzy Izaaka Jacques, Antoniego Daniela, Karola Garniera, Natalisa Chabanela, Jana Delalande i René Goupil. Czemu papież nie wspomniał o tym, jak traktowano misjonarzy? Dlaczego przeprasza za to, że edukowano dzieci, które nie potrafiły czytać, były analfabetami w wieku dziesięciu dwunastu lat? Dlaczego nie, po, nie powie o tym, jak traktowano właśnie i mordowano, w jak okrutny sposób męczono misjonarzy katolickich? Dlaczego za to nie ma przeprosin z tamtej strony? I się nie, nie prosi o to, nie wymusza się tego, tylko tutaj dokonuje się takich bardzo żenujących niestety aktów publicznych i przeprasza za coś, co było po prostu dobre. A do dzisiaj nie wiadomo, gdzie są te ciała. Nie znaleziono ani jednego ciała. Wszystkie zostały rozliczone groby, tak jak właśnie ten profesor powiedział, i, i są to po prostu zagłębienia anomalie po rosnącym tam sadzie, po jabłonkach. Papież mówi tak o marginalizowanych peryferiach Kościoła, tak, ale nie bierze pod uwagę katolików tradycji, których totalnie zmarginalizował, wyrzucił w katakumby. Ludzi, którzy kochają tradycję, którzy uznają tradycję świętą jako drugie źródło wiary. Poza Pismem Świętym jest święta tradycja. Będę to powtarzać do znudzenia. My jesteśmy totalnie zmarginalizowani, pomijani w kościele, wyrzuceni poza nawias, poza margines, tak, własnych parafii. Powiedziano nam, do parafii nie możesz iść na mszę trydencką. Jesteśmy wyrzuceni ze swojego miejsca, do którego przynależymy jako parafianie. Jakieś katakumby, tak? Kaplice na cmentarzach, bo takie są. Jeździmy po Polsce, jeździliśmy.
Tam się odbywały msze trydenckie, jakieś garaże, magazyny, biurowce poza miastami. Papieżu Franciszku, dbasz bardziej o topniejący lód na Grenlandii, o wycinkę lasów amazońskich, o nachodźców ciemnoskórych, którzy się przygotowują na dzień sądny wobec chrześcijan, a nie zadbasz o katolików. Jeśli zachowanie ekologii, utrzymanie tego świata się odbywa kosztem ponad czterdziestu milionów dzieci rocznie mordowanych bestialsko w łonach matek w aborcji, słuchajcie, gdzie kończy się szaleństwo zła? Na zabiciu dziecka po porodzie do piątego roku życia, do osiemnastego, gdy zechce się jemu lub rodzicom je uśmiercić, bo na przykład popadnie w nałogi, w depresję albo będzie niegrzeczne po prostu, albo nie dostanie się na studia medyczne, luksusowe, jakieś tam bardzo, bardzo prestiżowe. To na wszystko będzie eutanazja, aborcja, morderstwo? To będą rozwiązania problemów naszych? Śmierć? Gdzie to szaleństwo ma swój koniec w ideologiach? Co będzie się działo w klasach za dziesięć lat? Rozbieranki, zabawy nago u dzieci? Czarne msze? Maryja mówiła o ostatecznej walce szatana z Bogiem, o rodzinę, o demolkę dosłownie moralno-psychiczną. Kto dzisiaj dba o młodzież i dzieci? Czy papież dba o młodzież i dzieci, które popełniają samobójstwa na całym świecie w związku właśnie ze, z dysforią płci, ze zmianą płci, z okaleczaniem? Kto naprawdę o tych dzieci, o tych ludzi dba? Kto upomina się o te dzieci? Kto upomina się o e, dzieci mordowane w łonach? Ponad czterdzieści milionów rocznie jest mordowanych dzieci w łonach. Pierwszoklasiści mają mieć dzisiaj prawo do zmiany płci operacyjnie w Ameryce, tak? Ron DeSantis, jak powiedziałam, z tym walczy. Kto powie im prawdę, zamiast ich zwodzić kłamstwami, zarabianiem na nich miliardów dolarów za operację? Są już naprawdę strony na świecie, portale, które pomagają takim osobom, bo to zakładają te strony ludzie, którzy, którzy przeszli dokładnie ten sam proces i wrócili do siebie po długiej, dramatycznej drodze krzyżowej terapii, ale wyszli, pomagają innym. I na koniec ostatnia informacja przełożona klauzurowego zakonu benedyktynek we włoskiej Perugii powiedziała, że jej wspólnota zostanie po prostu zlikwidowana przez Watykan, przez papieża. Matka Katerina potwierdziła tym samym pogłoski, które krążyły od momentu tak zwanej wizytacji apostolskiej, zleconej przez Watykan oczywiście, że właśnie siostry były niesubordynowane, nie zgodziły się na koktajle. Opatka klasztoru udzieliła wywiadu portalowi Nuova Bussola Quotidiana, w którym twierdzi, że prawdziwym powodem kroków podjętych przeciwko jej wspólnocie jest po prostu fakt sprzeciwu wobec tego preparatu. I to wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję Wam za to, że oglądacie nas. Proszę Was o subskrybowanie kanału, żebyśmy mogli się rozwijać. To jest w sumie pierwsza podstawowa sprawa.
Subskrybować kanał, powiedzieć o nas innym, pozwolić nam się rozwinąć, żeby ten kanał rzeczywiście docierał do takich najgłębszych zakątków świata, gdzie jest tradycja, gdzie się odprawia po staremu, żebyśmy mogli mówić o nauczaniu Kościoła. Mamy taką misję nieść właśnie nauczanie Kościoła dalej, przekazywać je z ekranu Wam. Sami cały czas siedzimy nad książkami, dosłownie nocami czytamy i uczymy się. Nie przekazujemy swojej wiedzy, przekazujemy albo newsy, albo wiedzę, którą wyczytamy i to jest wiedza i mądrość Kościoła katolickiego. Nic nie jest od nas. Poza oczywiście subiektywnymi komentarzami do newsów, to wszystko opieramy na nauce Kościoła katolickiego. Jeżeli chcecie cokolwiek się dowiedzieć, zweryfikować to, co ja Wam przekazuję, bierzcie książki, encykliki, nauczanie ojców, doktorów Kościoła, czytajcie. Ja nie wymyślam nic, żadnych ideologii nowych, filozofii. Wszystko opieram o e, katolicką po prostu naukę, tak, o doktrynę. To, co wyczytam, przekazuję Wam. Wiem, że to jest pewne, bo to jest dwa tysiące lat nauczania i za mną to właśnie te dwa tysiące lat stoi i ja się tego trzymam kurczowo i słucham się Soboru Trydenckiego i każdego innego. Nie istnieje dla mnie jeden sobór, pięciu papieży i jedna święta Beretta Molla, tylko miliony męczenników, miliony świętych, katolicka msza i dwieście sześćdziesiąt papieży i, i ponad dwadzieścia soborów. Nie jeden sobór, bo tyle było soborów ekumenicznych powszechnych. Także proszę Was bardzo serdecznie o subskrypcję, o przekazywanie, szerowanie tych materiałów dalej. Bardzo Wam dziękuję za pomoc modlitewną. Czujemy tą modlitwę. Jest nam bardzo trudno prowadzić kanał o takich treściach, o takiej tematyce. Nie jest to łatwe ze względu na presję, ze względu na to, że wydaje nam się, że zadzieramy po prostu z wszystkimi, ale jednak mówienie prawdy przyciąga i my mamy w sobie ten wewnętrzny taki power, żeby ten, ten motor, żeby właśnie dążyć do, do prawdy, szukać tej prawdy za wszelką cenę. Łatwo nie jest, ale jest pięknie, bo prawda wyzwala, tak? I ona jest ukryta właśnie w skarbie Kościoła katolickiej mądrości, liturgii, obrzędach. Ona tam jest. Jest w Chrystusie, bo tam jest właśnie Chrystus. Dziękujemy Wam właśnie za modlitwę, dziękujemy za pomoc finansową. Tutaj chciałam Pani Joasi podziękować z Anglii za ogromną, zaskakującą pomoc nam, którą wyświadczyła nam. Bardzo, bardzo dziękujemy. Będziemy zamawiać mszę niebawem kolejną za darczyńców, oczywiście mszę trydencką. Modlimy się za każdego z Was na różańcu. Tyle możemy dać. Nasza praca, ten kanał, film i modlitwa. Tyle możemy Wam dać. Nie nęcimy żadnymi tam jakimiś prezentami czy jakimiś dodatkami. Po prostu dajemy Wam to, co jest dla nas najbardziej wartościowe, naj, naj, najpiękniejsze, tak? Modlitwa, ta prawda właśnie nauczania Kościoła katolickiego, nasz czas, nasze serce, bo wkładamy całe serce w tą pracę. Także jeszcze raz wielkie Bóg zapłać. Dziękuję za to, że z nami jesteście. Wchodźcie na naszą stronę w w w kropka trudno być katolikiem kropka p l. Tam wstawiamy od czasu do czasu, czasem trzy razy w tygodniu, czasem jest jakaś przerwa z różnych powodów, ale wstawiamy artykuły, wstawiamy blogi, wstawiamy jakieś refleksje, opinie.
czy jakieś wiadomości ze świata katolickiego. Także bądźcie z nami, mamy też patronów. Każdemu z osobna dziękujemy. I to wszystko na dzisiaj. Bóg zapłać Wam za pomoc. Z Panem Bogiem.
Crucisque sol illumina, non tenebris exuris, redempse eunda lumina.